Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, tak jak prosiliście, porównanie Don Issue trójek z Kyrie Infinity, Kyrie 8, jak kto woli, no oczywiście to Infinity, to nawiązanie, że to jakby taka kopnięta ósemka. No ale Kyrie musi wszystko po swojemu robić, więc co czasami szanujemy, co czasami nie szanujemy. Przejdźmy już do butów. Same buty. Zaczniemy od kategorii cena do sztosa. Jeśli chodzi o cenę, tu nie ma rywalizacji kompletnie. Don Issue 3 to jest przede wszystkim Adidas, więc ceny są oczywiście dużo lepsze, bo na Adidasie na przykład wychodzą Hardeny i one kosztują niby 650, a w dzień premiery kupujecie je za 400. Bo bierzecie kod z wtyczki ale rabat i w aplikacji macie minus 30%. Pierwszego dnia. No, to są promki. To są promki, moi drodzy. Tutaj no średnio jest z cenami, nie ma jakichś wielkich promocji. Buty są powiedzmy w miarę świeże na naszym rynku europejskim, więc no nie ma za dobrych promek. Dodatkowo jeśli chodzi o sztosy, tutaj osobiście uważam, że to z Lego było dowalone. Naprawdę było genialne to z Lego. Mega mi się działo. Nie zdążyłem sobie kupić, ale też jakoś nie żałuję, bo są ciekawsze buty do kupowania niż kolaboracja z Lego. Tutaj ok są te z KD. Nie wiem, nie było jeszcze w tym roku pokazywanych z konceptem, jak to będzie wyglądać. Keeps You Fresh słabe. Już w tamtym roku te lowy były lepsze w Keeps You Fresh, w tym roku słabo. Naprawdę, jeśli chodzi o CW, to w tym roku Kyrie słabo. Dla mnie, gdzie ja zawsze mówię o, może nie lubię do końca butów Kyrie powyżej trójek, ale chociaż mają ładne CW. Tutaj nope. Nope, nie ma czegoś takiego. Więc punkt ewidentnie tutaj, bo i cena niższa, i chociaż jeden sztos był. Tutaj też powiedzmy te z KD takie 50-50, ale to 50-50, a tu jeszcze cena, więc 1 do 0. Kolejna kategoria to amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, no to tutaj zależy od osobistych preferencji danej osoby. Ja, jeśli chodzi o amortyzację, zazwyczaj wybieram buty z poduszkami. Tutaj oczywiście pianeczka Light Strike, moja najmniej ulubiona chyba pianka od Adidasa, bo ten na przykład zastosowany w Damach ósemkach Bounce Pro, sztosik, sztosik, uważam, że lepsza wersja Bounce'a i propsuję, propsuję. Tutaj oczywiście poduchy, jak to w Nike'u, więc nie ma wielkiej filozofii.
Ja osobiście jestem poduchowy, chociaż powiedzmy, może to, że jest tu kilka innych mankamentów, które mnie drażnią, nie do końca byłem przekonany do tej amortyzacji, ale jednak to są poduszki, które ja serio preferuję, które dla mnie osobiście zazwyczaj są lepsze, nie mówię zawsze. To dam punkt tutaj i mamy już 1 do 1. Kolejną kategorią jest trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, to Don Issue spoko mają, naprawdę spoko trakcję. Tu też jest trakcja spoko, nawet spoko łamane na dobra, ale niewybitna. Mamy dużo lepsze trakcje w butach, a tu jest spoko po prostu. Te testowałem też na outdoorze i mimo podeszwy transparentnej kleiły się całkiem spoko. Naprawdę. I to na tym materiale 3x3 i na betonie, więc na outdoor nie wiem, no tu też jest twarda guma, więc można też spokojnie wziąć na outdoor. Jeszcze nie testowałem i może wezmę, może nie, bo tutaj jednak kolejne mankamenty, o których powiem, mocno przeważają. Ale jednak za trakcję dam punkcik tu, bo wydaje mi się, że jest trochę lepsza. Trochę lepsza jest trakcja w Kyrie. Mamy 2-1 dla Kyrie. Kolejna konkurencja to wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, no to dla mnie Adidas jest dowalony. Ja uwielbiam wygodę w Adidasie. Poza Hardenami piątkami, od Hardenów piątek wszystko już idzie super. Czy to Dame'y, czy to T, czy Trae Youngi, czy Hardeny szóstki, no to wszystko jest na propsie, jeśli chodzi o wygodę oczywiście. Tutaj naprawdę dla mnie najwygodniejsze Kyrie od czwórek. Zdecydowanie piątki, o, dramat jeśli chodzi o wygodę. Piękny but, ale no, w szczególności jak masz wysokie podbicie, to dramat. Potem szóstki. Trochę lepiej, ale dalej nie to. Siódemki w miarę ok. A tutaj najwygodniej, wokół kostki, bo tutaj ten materiał też nie do końca trafia w me gusta i mogłoby to być lepiej, mogłoby być wygodniej, ale nie jest. Więc punkt leci tu i mamy już 2 do 2. No i ostatnia kategoria. Ostatnią kategorią jest wisienka na torcie, czyli ochrona rozklekotanych stawów. Pomyślelibyśmy, że skoro tu jest lepsza trakcja, jest lepsza amortyzacja, tutaj jest lepszy lockdown stopy, to trzeba docenić, naprawdę lockdown stopy w tym bucie jest spoczy, mi bardzo siedzi. To i tak ten but powinien wygrać, ale nic bardziej mylnego, moi drodzy, nic bardziej mylnego, ponieważ te buty to jest jedna z gorszych ochron stawów, jaka jest. I trochę tym gardzę, a w sumie nawet nie trochę, bo nie lubię butów, które nie trzymają stopy. Nie wiem, co jest nie tak z tym butem. Myślałem, że te paski tutaj to będzie trzymało stopę super. I proszę Was, moi drodzy, nie dawajcie argumentów w komentarzach albo na wiadomościach prywatnych, że Kyrie w nich nie kręci kostki. Ludzie, oni biegają w rozwiązanych butach. Oni mają tak zatejpowane stawy skokowe, że wierzcie, to naprawdę jest najmniejszy ich problem, czy but trzyma. Przecież widzieliście, jak często zawodnicy gubią buty na meczach? No.
To jest... Twój argument jest inwalidą. Więc tutaj jest naprawdę średnio. Tutaj lockdown stopy fajny. Tutaj zamknięcie kostki spoko. Wygodny. Ja mówię, trakcja, amortyzacja są ok, więc nie ma się do czego doczepić. I naprawdę ja uważam, że przekrojowo bardzo fajny but w mega fajnych cenach, bo 450 retailowo to na Adidasie to jest poniżej 200 się da to kupić. Tego typu. I punkt muszę gdzieś dać i daję tutaj bez zawahania i mamy 3 do 2, wygrywają Don Issue. Teraz kilka słów podsumowania. Dla kogo buty poszczególne? Ja uważam, że overall dla wszystkich bardziej będą Don Issue, bo są butami lepszymi overall. No tutaj będzie trakcja i amortyzacja trochę lepsza, trzeba przyznać, nie ujmuję tego Kyrie. Ale no kurczę, ogólnie to jest bardzo fajny but za bardzo fajne pieniądze. Naprawdę, Don Issue to bardzo fajny but. Zresztą to samo z Dame'ami. Ja uważam, że Dame ósemki i Don Issue to naprawdę sztosik buciki. Mogło być lepiej oczywiście, ja bym tutaj wymienił tą gumę transparentną na taką utwardzoną, jak mam w Dame'ach ósemkach i byłoby perfekto, naprawdę, byłoby super. Kurczę, no dla mnie byłoby gicior. Te buty dla kogo są? No dla fanboyów Kyrie. Tyle. Bo fanboy zawsze pozostanie fanboyem. Ktoś zada na grupie pytanie, co jest lepsze, Freaky czy Kyrie? Napiszę Kyrie, a miałeś Freaky? Nie, ale mam Kyrie. I wszystkie Kyrie po kolei kupowane, no i tyle. No i cóż, moi drodzy, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku, prawdopodobnie już jutro. Nara!